Piotrków Trybunalski. Niedaleko, pod koniec listopada został znaleziony martwy dzik, który w nieokreślonych dotąd okolicznościach, które są badane przez służby, znalazł się, niestety próbki pobrane od niego wykazały, że był on chory na pomór. Tysiąc, około tysiąc sto gospodarstw utrzymujących trzodę chlewną aktywnie, około czterysta pięćdziesiąt tysięcy świń. Jesteśmy specjalnie dla Was w Inspektoracie Weterynarii, aby sprawdzić, co już zostało zrobione, bo pamiętajmy, że to, jak widać, ze względu na pogodę, na okres świąteczny, noworoczny, nie był łatwy czas dla służb i dla pełnienia wszystkich czynności, które musieli wycho-, wyko-, wykonać. Sprawdzamy, co już zostało zrobione, jakie aktywności jeszcze będą podjęte, żeby maksymalnie ograniczyć możliwość rozprzestrzeniania się wirusa w terenie, oraz sprawdzamy, co się dzieje u hodowców z tego terenu, ponieważ pamiętajmy, że czterysta pięćdziesiąt tysięcy świń tutaj w najbliższym terenie. Niedaleko mamy Grabice, gdzie produkcja jest dużo bardziej e, intensywna.
Od strefy nasze gospodarstwo jest około dwudziestu kilometrów. Wirus, jak wirus, nie wiem, czy się dał trzymać to, żeby to nie weszło do gospodarstwa. Myślę, że przy takim tempie i przy takim zagęszczeniu dzika to chyba się nie uda to zrobić. Konsekwencje będą takie, że przy ceniach teraz cztery złote i trzy pięćdziesiąt, a jakby była jeszcze czerwona strefa, to myślę, że pięćdziesiąt gospodarstw, które są wokół mnie i mojego syna, to y, się pozamykają i ci, co nie mają y, na przykład kredytu, mogą jeszcze przetrwać. Ci, co mają kredyt, co teraz postawili, co taki chłopak y, młody postawił i dzisiaj ma sprzedaż po te cztery złote, a ma kredyt spłacać, przy czerwonej teraz już ma tyły, a przy czerwonej strefie musi to już całkowicie, po prostu bank mu zajmie to gospodarstwo i będzie do licytacji. A S F to jest sprawą polityczną, którą ja uważam, że tak jest i to się nie zmieni, dopóki, dopóki ci politycy nie zaczną o nas dbać, a, a jak dbają, to my widzimy i to się nie zmieni. Naprawdę.
Informacja o dziku, dziku dodatnim spadła jak grom z jasnego nieba, bo trzeba to przyznać, że to był taki hotspot, to była taka wrzutka na białą strefę. Okazał się dodatni. Dzików badaliśmy mnóstwo zawsze padłych, komunikacyjnych znalezionych i zawsze wychodziły ujemne. Organy ścigania rzeczywiście zajmują się tym, żeby, żeby wyjaśnić sposób znalezienia się dzika w tym miejscu. No to, co mogę powiedzieć, to faktycznie ten, ten, ten dzik tam, to nie był dzik klasyczny, który był martwy, znaleziony gdzieś w lesie, no tylko to był dzik, który już nosił ślady ingerencji człowieka. Działania prewencyjne, które na początku polegały na przeszukaniu terenu, były takie, takie pierwsze, takie doraźne, które pokazują nam, z jaką skalą problemu mamy miejsce. Też robiąc takie przeszukania na początku z osobami, Później z psami, włączenie później nastąpiło komponentu z Wojskiem Obrony Terytorialnej. Bardzo intensywne przeszukania z psami, bo to jest najbardziej metoda skuteczna. Te zwierzęta są szkolone specjalnie do tego, aby wyszukiwać zwierzęta, aby wyszukiwać zwłoki. No, dały taki obraz, że na tej chwili mamy dwadzieścia trzy dziki dodatnie wyciągnięte, znalezione w lesie. Według naszego wywiadu i według tych wszystkich źródeł informacji, którymi się posiłkujemy, czyli naloty dronem z termowizją, wywiad z myśliwymi, którzy zarządzają tym obwodem łowieckim i wywiad z ekipą z psami tropiącymi zwierzęta, z psami wyszkolonymi do przeszukiwań zwłok padłych dzików, wynika, że tych dzików mamy między trzydzieści a czterdzieści osobników. Jedyną metodą zapobiegawczą, jedyną metodą, która pozwoli zamknąć dziki bez rozpraszania ich po pozostałych częściach powiatu, jest stosowanie odłowu żywych zwierząt i takie, takie działania w tej chwili są rzeczywiście wdrożone. Te zwierzęta są po prostu na żywo odławiane, uśmiercane, wcześniej badane, więc ta metoda jest w tej chwili z analizy ryzyka, którą inspekcja przeprowadziła, skuteczniejsza niż, niż by w, pozwolić w, nawet podejrzewać, że te dziki mogą się po prostu na inne gminy o większym natężeniu koncentracji tuczu trzody chlewnej przenieść.
Nasze propozycje rozwiązań, czyli eh, powinniśmy naprawdę ograniczyć populację dzika. Tutaj no to można powiedzieć, że to idzie bardzo słabo, ale powinniśmy zredukować dzika w tej strefie zero do zera. To nie są duże liczby. W naszym przypadku to jest bodajże dwadzieścia siedem sztuk dzików, które powinny być odstrzelone i one były, one były zlokalizowane jakiś miesiąc temu i do tej pory nic nie jest w tej sprawie zrobione. Obiecali nam budowę płotu, obiecali nam bariery zapachowe i obiecali nam, że te dziki będą odławiane. Na dzień dzisiejszy mogę spokojnie powiedzieć, że żaden dzik nie został odłowiony, aczkolwiek stoją już odłownie. Bariera zapachowa, no w tym okresie, no to faktycznie jest świetny pomysł. Nie mamy zimę i to dosyć taką, bym powiedział, mroźną i śnieżną, także to jest fikcja, ta bariera zapachowa.
W tej chwili wszystkie działania są nakierowane na to, aby bariera fizyczna powstała wzdłuż rzeki Luciąży. Ta część lasu, która, która, która jakby kończy się ścianą lasu, jest rzeka i zaczyna się miejscowość, najpierw poprzedzona polami, musi być odgrodzona fizycznie, no bo tam nie, nie, nie zapanujemy nad tym repelentami. Dalsza część lasu, głębiej, według wydzielonej mapy, Jest w tej chwili rzeczywiście z środkami odstraszającymi, jeszcze kilkukrotnie one działają około dwa, trzy do pięciu tygodni. Będzie, będzie powtarzana i, i ta bariera również musi być kontynuowana. No to jest element, dzięki któremu możemy zapanować nad tą populacją, aby ją zamknąć w tym wytyczonym obszarze, żeby się te dziki nie rozeszły dalej. Mhm. Najlepiej by było, gdyby rzeczywiście można było ogrodzić las dookoła, wejść tam z polowaniami czy z odstrzałem wszystkie dziki, które są podejrzane o chorobę albo które są rezerwuarem, a praktycznie a wszystkie są, prawda, więc wszystkie trzeba by było stamtąd odstrzelić. Nie było to te działania możliwe, gdyż nie da się tak po prostu lasu ogrodzić. Lasy są, należą do Skarbu Państwa, ale są też lasy prywatne, dlatego ta linia ogrodzenia musiała być tak ściśle z Dyrekcją Lasów Państwowych oszacowana, aby przebiegała po prostu w jak największej części po lasach państwowych, tak żeby można było tę barierę szczelnie, skutecznie, szybko, ale i przede wszystkim skutecznie postawić. Powiat piotrkowski jest już nauczony doświadczeniem z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy byliśmy w obszarach objętych ograniczeniami, kiedy ta bioasekuracja znowu musiała być odświeżona, utrwalona i na szczęście to utrwalanie wiedzy o tym, że jest to bardzo ważny element zabezpieczenia hodowli trzody chlewnej, jest ona utrzymana naprawdę na dużej świadomości i hodowcy są świadomi tego zagrożenia. Myślę, że obronimy się tą, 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 tą bioasekuracją przed tym, aby wirus nie był zawleczony po prostu do stad świńskich. Jeśli uda nam się wyzbierać truchła zwierząt, które tam jeszcze mogą zalegać, to przerwiemy ten łańcuch zakażeń i w miarę szybko uporamy się z tym, z tym obszarem. Oby tylko po prostu ekonomicznie cena wróciła i te nastroje, które ten brak ceny dobrej za swoją pracę, ciężką, bardzo ciężką pracę i spełnienie tych wszystkich wymogów, które my stawiamy, dodatkowo potęguje te, te, te niepokoje, żeby to jak najszybciej wróciło.
Jesteśmy na gospodarstwie o profilu roślinno-zwierzęcym. Jest tutaj prowadzony tucz otwarty polskiego prosiaka z zakupu. Jesteśmy w gminie Grabica, w zagłębiu tutaj produkcyjnym trzody chlewnej powiatu piotrkowskiego. Hoduję tutaj jako rolnik około tysiąca sztuk świń. No i jak wszyscy wiemy, mamy tutaj problem niedaleko nas, za Piotrkowem, z, ogni- z nowym ogniskiem A S F-u. I właśnie chciałem powiedzieć coś na ten temat. My jako rolnicy, rolnicy hodowcy trzody chlewnej uważamy, że jesteśmy dosyć dobrze zabezpieczeni na wejście tego wirusa w nasze gospodarstwa. Stoimy tutaj obecnie, jak wszyscy widzą, Na tak, na tak zwanej strefie brudnej, to jest oddzielona strefa podwórka w gospodarstwie, gdzie wchodzi każdy, gdzie wjeżdża listonosz, gdzie, gdzie ma wstęp sąsiad. I mamy tutaj dalej za tym płotem strefę tak zwaną czystą, zagrodzoną, gdzie nie wchodzi nikt oprócz mnie. Pracowników żadnych nie zatrudniamy, to tylko to jest system rodzinny, wchodzimy my tylko na to gospodarstwo, do tych zwierząt. Wjazd jest zabezpieczony bramką bioasekuracyjną. Mamy maty na wejściach przy tych furtkach i oczywiście budynki są szczelnie pozamykane. I uważamy, że od swojej strony spełniamy dosyć no, duże, do wysokie standardy zabezpieczenia przeciwko tej chorobie, ale przy takim dużym nagromadzeniu wirusa w przyrodzie, jak widzimy tam właśnie na terenie tego, tego nowego ogniska, gdzie, gdzie jak żeśmy tutaj sami policzyli, tam jest trzy sztuki dzika na kilometr kwadratowy, a powinno być jedna dziesiąta dzika według y, takich norm przyrodniczych, y, to uważamy, że mieszkając tutaj blisko lasu, jak tutaj z tyłu mamy lasy, około trzystu metrów jest kompleks leśny, około chyba trzystu pięćdziesięciu hektarów, y, to przy właśnie chorych dzikach tutaj będziemy mieli problem, żeby się zabezpieczyć przed wejściem tej choroby na nasze gospodarstwo, bo jednak no, przy nasileniu takim nie wiadomo, czy te zabezpieczenia w ogóle pomogą. Gdyby była taka sytuacja, że, że jakimś cudem ten wirus przeniknie tutaj na moje gospodarstwo, no ciężko mi się to jest wyobrazić, co będzie robione. To zależy dużo właśnie od podejścia weterynarii. Jeżeli chodzi o teraz przepisy, które na teraz mamy, prawdopodobnie zostanie to gospodarstwo zamknięte i, i zwierzęta zostaną wszystkie tutaj zabite na miejscu. I jeszcze do tego będzie to rzutowało na wszystkich okolicznych tutaj rolników, na sąsiadów w promieniu chyba, nie wiem, dwóch czy trzech kilometrów, yy, którzy też będą musieli zaprzestać produkcję. No to ten teren tutaj, co żyjemy, no po prostu straci środki do utrzymania rodzin, bo my tutaj mamy na tych, na tych lichych glebach siejemy zboża, ale to są zboża paszowe i skarmiamy je tutaj na miejscu. I będą wtedy właśnie duże problemy ze zbytem tych zbóż i, no i w ogóle z dochodowością naszych rodzin. Mamy tutaj prawdopodobnie kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt tysięcy świni w promieniu, bo jesteśmy właśnie w zagłębiu tutaj produkcji trzody chlewnej w powiecie właśnie piotrkowskim i gminie Grabice. To jest duże zagęszczenie produkcji właśnie trzody chlewnej. No na ten teren to właśnie by była katastrofa. Tutaj problem by było, żeby się przebranżowić, żeby przejść na produkcję roślinną, ponieważ mamy tutaj słabe gleby. Tutaj nie rośnie żadne zboże jakieś Takie lepsze na, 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 nie wiem, na mąkę, na, na, na jakieś przetwory tam spożywcze. Tutaj są zboża typowo paszowe.
Jesteśmy bezpośrednio przy strefie wprowadzonej w związku z pojawieniem się tego podrzuconego dzika. Tutaj jest biała strefa, z tyłu za mną, za plecami już niestety jest żółta strefa. Jakbym miał tutaj gospodarstwo, dosłownie, to by mi się funkcjonowało dużo lepiej. Moje gospodarstwo jest dosłownie trzy kilometry stąd. No i tu, tam już nie jest tak różowo. Przede wszystkim jeżeli chodzi o obrót zwierzętami, przepisy są tak skonstruowane, że mimo to, że choroba dotyczy e, dzików, to my ponosimy konsekwencje, to na nas się nakładzie te duże obciążenie. No w tej chwili no, duże problemy ze zbytem. Część zakładów nie chce kupować tych zwierząt, przez co no, mamy mniejszy wybór i mamy niższe ceny. No i dodatkowo też jeszcze, no, no niestety, ale mamy te wyższe koszty, bo podwyższona bioasekuracja, dodatkowa biurokracja, dodatkowa papierologia, no i to wszystko musimy spełniać. My żeśmy tylko w grudniu odbyli cztery spotkania w Ministerstwie Rolnictwa poświęcone sytuacji w trzodzie chlewnej związanej z A S F-em i dwa spotkania poświęcone były tylko i wyłącznie sytuacji w Piotrkowie Trybunalskim. Zostaliśmy dosłownie wysłuchani, tylko wysłuchani. Żadnej reakcji ze strony Ministerstwa Rolnictwa nie było. Ogrodzenie na pewno w strefie zero nie powstanie, a z informacji sprawdzonych strefa zero to było pięć kilometrów wokół tego znalezionego dzika. W tej chwili już są potwierdzone przypadki chorych dzików poza strefą zero. Już powyżej sześciu kilometrów znajdowane są padłe dziki, które są chore na A S F. Ja bym powiedział tak, nie tylko mleko się rozlało, ale ono już skisło. Mieliśmy, mieliśmy szansę, żeby to wszystko opanować. Niestety, no niestety, te działania, które są prowadzone, powodują to, że ta choroba się roz, rozszerza. Zamiast zlikwidować chorobę, bardzo skutecznie likwidujemy gospodarstwa. W tej chwili mamy naprawdę bardzo ciężką sytuację, jeżeli chodzi o trzodę chlewną w strefach białych, a w strefach y, tych y, z, zagrożonych, czy, czy żółtej, różowej, czy czerwonej, czy nawet niebieskiej, no już jest dużo ciężej. Także no, pan powiedział, że tak, jest prosta droga do tego, żebyśmy zlikwidowali faktycznie hodowlę nie tylko na powiecie piotrkowskim, ale ogólnie w Polsce.